Do bramki. To wszystko powoduje, że gdzieś podrażniony środkowy napastnik Polonii rozpoczęli gracze Polonii. Budyk na tym stadionie. To wszystko dostarczyło sporo emocji. Znowu gracze Polonii Środa, ale nie udaje się z tą piłką wyjść. Kuskowski w kierunku Piekarskiego. Piekarski, uderzenie Piekarskiego. Do boku piłka zagrana, tam na drugą stronę Kaczmarek ją zagrywa. Jest tutaj Kuskowski, jest rzut karny dla zespołu Noteci Czarnków. Skrobosiński ogląda za ten faul też żółtą kartkę. Swojej bramce bramkarz Polonii. Magdziarz, Rybarczyk, pewne uderzenie grającego z numerem 10 Kamila Magdziarza i 11 do Bartkowiaka. Bartkowiak w kierunku Stangela. Stangel już jest w polu karnym. Stangel próba dośrodkowania Stangela. Walczy jeszcze Stangel. Jest piłka do dośrodkowania. Jest uderzenie Bartkowiaka, ale trzymują to wszystko gracze Polonii Środa, ale jeszcze jest tutaj Milachowski. Milachowski, narożnik pola karnego. Milachowski do Piekarskiego. Piekarski już jest w polu karnym. Jest piłka pod nogami Milachowskiego. Milachowski, jest 2-0 dla zespołu Noteci Czarnków. Co tutaj się dzieje? 16 minuta spotkania. Polonia Środa Wielkopolska przegrywa już z Notecią Czarnków 2 do Stangela. Stangel poprzek boiska. Tutaj jest Misztal. Misztal rozjechany teraz przez Rybali, ale poradził sobie Misztal. Misztal do Stangela. Stangel, Stangel, Stangel teraz w pole karne. Jest tutaj jeszcze Kołtański. Kołtański. Jest uderzenie, jest gol! Jest gol dla Polonii Środa Wielkopolska. Nie ma gola, pokazuje indywidualnie Kołtański. No, widać, że odrobił pracę domową trener Adam Drozdowicz. Teraz jednak świetna piłka do Stangela. Stangel w polu karnym, wyłożenie przy pole karnym, jest Steczyński, ale niedobre, nieczyste uderzenie Steczyńskiego w linii końcowej. Zgarnie to wszystko jeszcze tutaj Bartkowiak. Bartkowiak teraz w kierunku Stangela. Stangel nie ma za bardzo jak uderzyć. Stangel, wyłożenie Maćkowiakowi. Maćkowiak, uderzenie, jest gol! Mateusz Maćkowiak! 37 minuta spotkania. Polonia Środa Wielkopolska łapie rywala Mikolca. Trzymać to jedną bramkową zaliczkę przed przerwą. Kuskowski w starciu z Skrobosińskim. Dopada do tej piłki Milachowski. Milachowski uderzenie, broni to wszystko tutaj zespół Polonii Środa. Świetny powrót Deamo. Jeszcze będzie próba Złocha. Jeszcze piłka do Mierzwy. Mierzwa, uderzenie Mierzwy. Jest gol dla zespołu Noteci Czarnków. Krótko cieszyli się tym jednobramkowym i końcowej. Mierzwa wypychany teraz, oddaje piłkę do Piekarskiego. Piekarski jeszcze raz do Mierzwy. Mierzwa próba wyłożenia. Teraz Osowski. Jest uderzenie Osowskiego. Broni to teraz świetnie. Polska to Rybarczyk, Deamo, Mikita, Bartkowiak, Misztal, Kołtański, Skrobosiński, Stangel, Budyk, no i Walczak Stangel
W przerwie meczu nastąpiła podwójna zmiana w zespole Polonii Środa Wielkopolska. Boisko opuścili grający z numerem 29 Mateusz Maćkowiak i numer 47 Rafał Steczyński.
uwaga. Dla zespołu Noteci Czarnków.
Ależ fatalnie po raz kolejny w defensywie gracze Polonii się zachowują i Kuskowski, tak mi się wydaje, te rezultaty tej porażki. Misztal w kierunku Kołtańskiego. Kołtański już piłka w pole karne, walczą tam gracze Polonii, no ale nie mają dziś szczęścia. Kołtański już pole karne, ale nie jest rzut karny dla Polonii Środa Wielkopolska. Tu niemalże złapany tam Marcel Misztal, no i nie ma wątpliwości arbiter, że Bartkowiak popatrzył Przybysza, ten w lewo, w prawo, jest gwizdek arbitra, Bartkowiak, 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 pewnie, Bartkowiak spokojnie, Bartkowiak celnie, 2-4 z perspektywy Polonii Środa Wielkopolska. Kaczmarka, to przejąć Mikicie, piłka na lewą stronę, tam już jest Osowski, Osowski do Milachowskiego, Milachowski wypychany przez Stangela, Milachowski teraz do Osowskiego, Osowski po ziemi, no i teraz piłka w tej chwili nie jest bramka dla zespołu Noteci Czarnków. Spoglądamy jeszcze raz, wydawało mi się, że ta piłka przeszła obok bramki, ale spójrzmy. Czarnków, tutaj wszyscy gracze w zielonych koszulkach skupieni na tym, żeby bronić dostępu do własnej bramki. Jeszcze uderzenie z przedpola. Kołtański teraz wycofał tam lewą stroną boiska. Kołtański wycofanie do Walczaka. Walczak w pole karne, jest próba uderzenia. Sokenko jeszcze tam próbował to wszystko uderzyć. Jeszcze próbował to zakończyć strzałem. Jeszcze jedna sytuacja, ale teraz świetnie Środa Wielkopolska. Już Kołtański krótko do Misztala. Misztal w pole karne, tam jest uderzenie, grają i dać się tutaj jeszcze bardziej rywalowi zdominować na boisku. Piekarski teraz świetnie odegrał to wszystko Piekarski, walczy tam w polu karnym zespół Noteci, broni to wszystko w ostatniej chwili Rybarczyk, ten do Rybarczyka, Rybarczyk teraz na drugą stronę w kierunku Barana, podał Mielczar, jest za wyłożenie piłki, jeszcze jest strzał, jest dla zespołu Noteci Czarnków. Szanowni Państwo, knockout, a na listę strzelców wpisuje się Łukasz Norkowski. Gwizdy w tej chwili żegnają graczy Polonii Środa Wielkopolska, ale nie ma się co dziwić. Koniec, szanowni Państwo. Polonia Środa Wielkopolska na łopatkach.